WIBOR News. Na pytania odpowiada dr Sebastian Frejowski. Czy możliwe jest zawieszenie rat odsetkowych na czas trwania procesu i czy można po zawieszeniu nadpłacać kapitał?
Na oba te pytania odpowiedź jest twierdząca i niestety, tak jak w rozmowie z prawnikiem, no, musi wystąpić to fundamentalne, co do zasady tak. Dlaczego tak się dzieje? Otóż zawieszenie spłaty rat kredytu odbywa się w postępowaniu zabezpieczającym. To jest tryb postępowania przed sądem, który zmierza do tego, aby zabezpieczyć interesy stron na czas trwania procesu. I w dużej mierze warunki tego postępowania zabezpieczającego, a więc postępowania, które będzie zmierzało do zawieszenia rat, będzie zależne od sytuacji danego kredytobiorcy, sytuacji, w której on się znalazł. Gdyby okazało się, że jest niemożliwe bez uszczerbku dla potrzeb życiowych istotnych naszego klienta, kredytobiorcy, spłacanie tych rat, to oczywiście wydaje się, że sąd powinien takiego zabezpieczenia udzielić i zawiesić obowiązek spłaty rat. Bez oczywiście dalszych konsekwencji, które płyną z tytułu braku spłat dla klienta. Jeżeli chodzi natomiast o drugie pytanie, czy można byłoby nadpłacać kapitał? Zawsze, jeśli umowa przewiduje, można takie rzeczy robić, a nawet jeśli w umowie mamy zastrzeżenie innego rodzaju, to te zastrzeżenia według naszej wiedzy i praktyki dotyczą kilku pierwszych lat. Więc to po prostu reguluje umowa, ale co do zasady zawsze możliwość spłaty kapitału istnieje. To w żaden sposób nie jest ograniczone.